Co tutaj się w tych internetach dzisiaj odjeb... Halo? Na hajsownikach? Trzeba banować. Dobra. Dobra, wszystko wiem, żelazek. Wszystko wiem. Dobra. Kreski podrzucisz. Podrzucisz kreski. No nie, no jak ja mam Overwatcha bez kresek nagrywać? Dobra. Dobra, dzięki. Następnym razem dzwoń na Kopkole, a nie na żelazko. Dobra, no dzięki, cześć. Kurde, podobno na hajsach yy, coś złego się dzieje. Telefon dostałem. Idę, kurde, ogarnąć. Co jest? Halo, hajsy. I co to jest? To, to jest to złe? Co, co to jest? To jest lepsze niż kreski. Halo, halo, dzień dobry! <laughs> Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Overwatchu hajsowników. Jesteś chorym pojebańcem, Krzysiek, jesteś chorym pojebem. Czy wszyscy dobrze się bawicie? Być może to właśnie wy w tym odcinku zginiecie z mojej ręki, a raczej zostaniecie zbanowani. Pam, pam, pam. Coś genialnego, coś nieziemskiego. Witam was bardzo, bardzo se- Nie, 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 to nie tak się robi. Dokładnie tak. Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym Overwatchu hajsowników. Krzysiek Moszczyński za odegranie dymu, nazwijmy to, głównego motywu muzycznego Overwatchy, kurwa, na akordeonie. Serdeczne brawo, jesteś genialny. Szczególnie, że na akordeonie to jeszcze mocarnie brzmi. Hajsownicy Gimpera, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści czterech członków w tym momencie. Ale czekają tutaj osoby, które łamią regulamin. Jest wśród nich wielu gagatków, którzy nie zasługują na żelazową kreskę. Oni zasługują na to, by dostać bana, bo to nie jest ich prywatna tablica. <laughs> Zaczynajmy w takim razie kolejnego Overwatcha. Standardowo do pomocy jest nasz przyjaciel regulamin. To swoją drogą już te genialne były te tam, że wypadasz z teleturnieju, ale już nie wstawiajcie.
Już dużo nie wstawiacie, więc już jest dobrze. Ale same memy były genialne, już więcej nie robimy. Tu jest pajacyk, możecie sobie kliknąć w pajacyka i jak sobie oglądacie ten odcinek, to ja wam obok linku do hajsowników wrzucę pajacyka i tu jest taki brzuszek i możecie go, eee, nie ma i możecie wyjść. Ale my tak nie robimy, bo jesteśmy dobrymi ludźmi i my sobie klikniemy pajacyka i halo, dwadzieścia dwa tysiące osób, zobaczymy, ile będzie wieczorem, hajsy wszystkie muszą kliknąć. I tu jest regulamin, który nam pomaga w banowaniu, tu jest lista członków, która również pomaga nam w banowaniu, a tutaj są zgłoszone posty przez was, ponieważ to wy pomagacie w łapaniu tych wszystkich śmieci, którzy właśnie na przykład reklamują swój, swój fanpage i tym sposobem Kamil Gejewski wylatuje jako pierwszy dzisiaj w naszym teleturnieju. Brawa dla Kamila! Pierwszy odpadł, pierwszy przegrał, żałosny użytkownik najlepszej grupy w internecie. Czy będzie dwa na dziesięć? Namęczyłem się. Max Somn. E, namęczył się, że zrobił skina, czy, ale to jest chyba do kupienia Franklin ten z hajsów. To co ty się namęczyłeś? Czy, czym się namęczyłeś? Co się namęczyłeś? Sam robiłem. Jak sam robiłeś, jak taki skin w grze jest? Nameczył się. Może się nameczył, bo w Dragon Ballu było namek. Dobra, nie wiem co to, usunę, bo nie mam pewności, czy taki skin jest w C S ie, czy go nie ma. Bo wiem, że coś takiego jest, pistolet taki. Cześć hajsy. No nie wiem. Do niewidzenia. Do niewidzenia. Jakby wszyscy pisali cześć hajsy, to by milion tego było. A ty, Krzysztof, kurwa, pałka, to jesteś pałka nieziemska. To są reflinki jakieś reklamuję, wypierdalaj stąd. Jakie herbaty hajsy piją do grania? Coca-Cola, Lipton, Sagaga. Co tu się odpierdala? Najtańsza owocówka ze sklepu Krychy, miętówka. No ja nie wiem, ja nie wiem, czy my chcemy, żeby takie pytania tutaj były. Chyba nie chcemy. Ale to powiedzmy, że nie miałeś chyba aż tak złych intencji, Maćku, więc może ci się obierze. Kto też pije hopkole z Gimperem i Izakiem, to łapka w górę. Łapka w górę, spoko. Te hopkole już wrzucali dużo razy, ale jest przyzwolenie, bo cały czas kampania reklamowa hopkoli trwa i, i ona jest spoko, więc wrzucam jak najbardziej. Niech zostanie. Bartek, co gabę? Ban na siedem dni X D D D. Kim ty kurwo jesteś, że możesz tak wrzucać? Nie wiem, jakbyś miał nazwisko Szymański na imię Damian, albo nie wiem, Działowy Tomasz, albo Maciaszek Remigiusz, byś mógł takie coś rzucać, bo ludzie cię kojarzą, ale kim ty kurwo jesteś? To określenie pasuje tak dobrze jak nigdy. Heszkę w meszkę. No kogo, kogo to obchodzi, że masz bana, bo używałeś cheatów, nie wiem, bo jesteś gównem. Idź sobie stąd. Mem. Co mem? Ban. Naucz się pisać, chyba, kolego. Ropuszka. O Jezus, zajebiste! Ropuszka. Tylko czy to, bo to jest yy, yy, z alfabetu greckiego, ro. I to jest ropuszka. Ale czy to nie jest zajebane skądś?
Spójrzmy, co wygrasz w naszym teleturnieju. Potem tylko poczytać komenty. Musimy sprawdzić, czy to nie jest przypadkiem... Czy to nie jest przypadkiem skopiowane z Google Pl. Z Google Pl, pl, pl. Pl, pl, pl. Sprawdźmy to. Czy to nie jest... Chociaż to po Snapchacie. Co, co jest? Halo? Halo, halo. Dobra, nie działa. Trudno. No mam wahanie. Marcelina Kogut, czy jesteś... O, o co ty masz? To, to ja jestem? Nie, to nie ja. To żałosne, usuwam cię w takim razie, dobra. Jest śmieszna ta ropuszka, ale wygląda na podjebane. Ale bardzo fajny pomysł, jeżeli to twoje. Więc tam na wszelki wypadek usuwam. Zagrajmy w grze. Tomasz Andrzej, twoja dowolna rzecz na biurku. Tomasz Andrzej hajsowy, cukierkowy, smartfonowy, talerzowy, toaletowy. Tomasz papier toaletowy. Mi się dzisiaj podobało, widziałem Tomasz placek drożdżowy. <laughs> Przejebany, niech se zostanie. Chociaż nadal jednym z faworytów jest, to takie były płatki cornflakesy po prostu i tam mój ryj, to był Tomasz Płatek śniadaniowy. <laughs> Genialne. Ktoś mi napisał, dlaczego na niektóre komentarze nie mogę odpowiadać, ten u góry, a na dole tak. No bo to mogą sobie zablokować. Że można sobie zablokować, że nie można odpisać. To zostawię jakieś tam pytanie związane z YouTube'em. Co jedzą na obiad? No nie wiem. Twoją śmierć, twoją krew. Nie, nie mam fajnego pomysłu, jak ci odpowiedzieć. Przyjacielu. Wczorajsza akcja kolegi. Co hajsy sądzą? Że niewiele osób ją zobaczy, Łukaszu Przybylski. Łukasz Przybylski przybył i dostał bana. He. Niezła próba synu Rawgora. No nawet podobny taki, muszę przyznać, że nawet podobny troszeczkę. Ruchable czy unruchable? Nie wiem, myślę, że ty jesteś zdecydowanie banable. Śmieciu. U, halo, ale namawiają dobrze. Spamują pod ostatnim odcinkiem Gimpera, bo jest film z mieczy i sandałów. Ja tam powiedziałem, że trzeba Mandziów, Izaków i Isamów pobić, bo oni zrobili dużo komentarzy w tym, ee, w tym miesiącu. Ile my zrobiliśmy? Już zrobi... Ale wy jesteście pojebani. Już zrobiliśmy więcej. dwieście ka to dojebiemy wszystkich, kurwa. Tu, tą, tymi pośladkami, kurwa, wszystkich wciągamy moimi. Dobra, to niech zostanie post. Bo to jest namawiające do dobrych rzeczy. Może bana dla tego pana. On już dostał, Dominik Kobylecki, więc posta można usunąć. Allegro kropka p l. To nie twoja, kurwa, prywatna tablica. Też dobrze akurat pasuje. Ocenka dla mnie. Poproszę kogoś, może się spotkamy. W linkach kilka niegrzecznych fotek cipki i cycuszków. Ty kurwa głupia cipo. Co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz w ogóle, Nikola X D? Ty weź wyjdź stąd. Darmowe skórki. Skórkę to ja mogę z napleta sobie ściągnąć, jak się masturbuję do zdjęć pewnego youtubera, którego pseudonim zaczyna się na literę J, a kończy na Dąbrowski. Ewentualnie. A hajs ile zrobili komentarze dla statystyk. Ale dobrze, szczytny cel pro... Co ty kurwa robisz? Co ty robisz? Co to jest za buzia? Nic nie wygrasz z taką buzią. Chwalenie się statystykami. <laughs> Nie, bardzo dobrze. Szczytny cel. Jeżeli promujecie tutaj inicjatywy zaczęte przeze mnie, to jest, to jest tak. To jest tak.
Zapodajcie tapetę na telefon. Mogę ci zapodać bana, Kamilu Porożyński. Kto robił Taxi Challenge w G T A? No nie wiem, ja ci mogę zrobić ban challenge na hajsownikach, przyjacielu. Ale nic więcej. Nie rusza się. A może robi challenge taxi? Miał ktoś taki problem? Jeśli tak, to jak naprawiliście ten błąd? Grę jest włączona tylko w menadżerze. Nie mówcie, żebym zresetował kompa, czy włączył grę w menadżerze. Próbowałem. A trzeba zresetować grę. Naprawdę działa. No to na taki błąd jest zawsze. No nie wiem, ciekawe. Może jak ma, to mu zostawię. Tę pomoc techniczną niedługo ruszymy. Tylko co będzie potrzebne do pomocy technicznej? Cały czas działamy z programistą. Znaczy on teraz na Pyrkon pojechał, ale jak wróci, to musicie się bardzo pilnować na nowych hajsownikach, bo lista user I D to jeszcze nie jest skończone, ale lista user I D zbanowanych userów będzie pobierana na bieżąco, więc jeżeli dostaniesz bana to i, i zdejmą grupę, to na nowej grupie dodawanie będzie działało tak, że jeżeli chciałbym cię dodać, a ty miałbyś bana, to automatycznie system to wykryje i ci wypierdoli, że jak na starej grupie miałeś bana, to ten. I teraz w związku z tym, chcąc założyć pomoc techniczną i wspólne granie dla hajsowników, ja chcę mieć już tę maszynę, z tę listę user I D, żeby nie wpuścić tam zbanowanych, którzy mogliby syfu narobić w tych grupach pomocniczych. Także to kwestia czasu, ale myślę, że, że będzie dobrze. Jeżeli już będzie. Jaki telefon kupić? Martyna Yeti, no to bla, brawo Yeti. Kogoś mi przypomina ta twarz. Brawo Yeti. Jezus, wypiłem sobie dzisiaj rano kawę. Mówię, wiemy sobie pięć łyżeczek kawy, ale będzie super. Jeżeli ja teraz robię Swords and Sandals albo właśnie Overwatcha, jak, jak siedzę przy kompie, to jest spoko. Ale jeżeli ja robię, to ja czuję, jak ręce mi drgają, bo moje serce bije kurwa pięćset uderzeń na minutę. Tyle, ile wy lajków powinniście robić pod tym odcinkiem. Jak po prostu przepływa kofeina i, i adrenalina i wszystko przez całe ciało. Ja czuję takie mrowienie na całym ciele. Do wszystkich komórek dostarczane jest właśnie koks z LifeTube'a i, i, i mnie rozpierdala od środka taka energia. Ale to jest dobrze, bo materiały dzięki temu są ciekawe, zabawne i wszyscy świetnie się bawimy, poza osobami, które zostały zbanowane. Siema, jestem nowy, co tam ludziska, pozdrawiam Tomasza, misiowaty Michael. A, usuniemy cię, usuniemy cię. Halo, co jest? Halo, nie działa ban. Zabanować go. Gimper to gówno. <laughs> Zabawny jesteś, przyjacielu. Niezła próba, córko masterczułka. No nawet podobna. Wypierdalaj stąd. Oj, ty tak samo, spamboty parę weszło. Dobrze, trzeba to kasować wszystko. No, to niech zostanie. To niech zostanie sobie. Zamierzasz usunąć ten post. Zgadza się. Ile hajsu już dojebały komentarze? Ponad siedemdziesiąt, sto trzydzieści, sto dziewięćdziesiąt. Jesteś chorym skurwysynem, Radek Stafecki, brawo. Brawo, jesteś chorym skurwielem.
Pojebani jesteście. Justin Bieber, Justin Bieber. No zgłaszają go, no bo to jest tak pro... A ty, Jarek, ty mi, Janek Cieślik, się rzucasz w oko, bo ty zgłaszasz kurwa wszystko. Nie zgłaszamy wszystkiego na tej grupie. Usunę to, żeby ci wstydu oszczędzić, bo to jest naprawdę słaba przeróbka, ale tego Cieślika tutaj trzeba mieć... Jak się nazywa się Sword and Sandals dwa z zapisem i link do pobrania, jak się da. Chuj wie. Pff. Nie no, nie piszemy takich rzeczy. Jak gość pyta, to już lepiej po prostu zgłosić i nic nie odpisać. No skasuję, to jest taki post. I tutaj mam wahanie z tym postem. Poczekajcie, lajkujcie mojego profila, mam dziś urodziny. No to to wypierdalaj, z tobą nie mam żadnych wahań. Emocjonalnych nawet. Natomiast tu był taki post. Wyżej chyba. Halo. Nizłeć panko. Co mnie przerabiasz? Ośmieszasz mnie. Hej, jest nas ponad dziewięćdziesiąt jeden k, sprawdźmy obecność. Niech każdy tutaj pozostawi jakiś ślad po sobie. I to zgłaszają, bo to jest niby tam nabijanie lajków i aktywności. To jest fajny rodzaj nabijania aktywności, bo gość w żaden sposób nie reklamuje przy tym swojej osoby, ale gość łapie bardzo dużo tych, tych punktów respektu tak zwanych. Ja to nazywam sobie, e, to się ładnie nazywa kurwa Affinity Index czy coś takiego. W każdym razie e, gość po prostu jeżeli coś następnego wrzuci, to dużo osób to zobaczy, więc Gracjan Bułka Szczepański, mam cię kurwa bułko na oczach, czy czegoś tutaj... Nie mogę znaleźć wyrażenia frazologicznego z pieczeniem ani z bułką. Kurwa nie wiem. Czy czegoś tutaj nie... Czy się nie spalisz na tej grupie, Bułkarz? Czy nie, nie zrobisz jakiejś reklamy? Ja cię zostawiam na razie, e, ale tak jak mówię, jeżeli zobaczę, że to wykorzystujesz ten zasięg do czegoś złego, to nu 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 nu. No nie dobrze. Hej, petycja, żeby usunąć płatne rzeczy z workshopu. Głosujcie. No to jakaś tam inicjatywa, nie wiem czy, czy okej, czy nie okej, jakaś tam związana z grami. Kiedy cheaty nie idą po twojej myśli. A to special airplane required, cargo, max cargo, dwa miliony. Nie rozumiem, o co chodziło. Związane z grami, więc po prostu ci wstydu. Nie, nie tak. Kurde bele, grube cwele. Usunę to po prostu, nie wiem, o co chodzi. No co to jest? Co to jest za grupa, mówię do ciebie, ty Kamil Gajewski. Od początku się tu. Adam Małysz, Adam Durzysz. <laughs> Spoko. Ej, to mi się podoba ten order. Nie, teraz to powiedziałem, wszyscy będą to wszędzie wstawiać. Order Gimpera za zajebisty post. To mi się podoba. Jest fajne te ordery, to jest dobry pomysł. Zabawne nawet. Ja się tak uśmiechnąłem się troszeczkę. Jakbym miał wąs, to pod wąsem bym się... Komentujcie, witam wszystkich. Wpadłem na pomysł, żeby grupa Hajsowników na F M miała również swojego Instagrama. Będą tam najciekawsze, najśmieszniejsze zdjęcia z Facebooka. Wydaje mi się, że to dobry pomysł. Instagram już jest, tylko proszę o waszą Gimpera zgodę na udostępnienie nazwy Instagrama. To jest bardzo fajny pomysł, ale zrobię to ja. Dobra, wrzucę niedługo na hajsowniku, to jest bardzo dobry pomysł, ale ja nie chcę, żeby osoba z zewnątrz miała tego Instagrama, więc zrobię to ja. Okej? Ja to zrobię. Hajsy, który lepszy? No nie wiem, na pewno nie dowiesz się tego w dniu dzisiejszym. Nieładnie, nieładnie. Co tu się dzieje? No i co to jest?
Biggest groups. To nie jest twoja prywatna tablica, Antoni Jaskuła. Co pręży muskuła, jak Maciej Makuła. Co go w dupę szpilka ukuła. <laughs> I jakąś teorię ukuła na jego temat. Bo przyszedł Jędrula i teraz zrobił rodzinkę zastępczą. Hajsownicy są grupą przestępczą, teraz nie wyręczą ich nikt. Wszyscy będą ich reportować jak Michnik. I teraz Michał Rychlik atakował mnie telefonem na Swords and Sandalsach. Teraz sprawdzaj, to jest dobra jazda, gdy hajsownicy tutaj powstają z popiołów i robią dużo rozpierdolów w internetach. Gram do kotleta, czasem nawijam tutaj na betach, a beta to pies jest i samu. Zapierdalamy wszyscy do islamu. Prosty rym, wręcz częstochowski. Hajsownicy mają pogłoski, takie krążą o nich zbyt złe. Hajsownik nie zniszczy cię, ej. To było nawet niezłe freestyle. Hajs, jakaś gra typu wyścigi z bardzo rozbudowaną opcją tuningu. Mam wątpliwości, więc po prostu cię skasuję. Nie, to jest bardziej powinno być. Gdzie jest żelazko? No mam żelazko i nie zawaham się go użyć. Halo, <laughs> halo hajsy. Spoko myszkę, jak nie to podajcie jakieś spoko myszki za sto złotych max. No nie, no nie robimy takich rzeczy. Są fora. Nazywają się, nie wiem, M P C Forum, Komputery Forum, nawet gówniane C D Action kropka P L Forum, gdzie się uważają za najlepszych ludzi w internecie, a nie są, bo my jesteśmy. E, nawet tam są wszędzie na forach są działy sprzętowe. E, tu jest Tomasz działowy, a tam jest dział Tomaszowy i na działach Tomaszowych sprzętowych na forach sobie wrzucajcie takie pytanie, bo są specjalne forum przeznaczone, fora przeznaczone do tego, by wyszukiwać najlepsze konfiguracje i są fora od pomocy technicznych, nie ta grupa. Cebuli jest mało cząstek lipofilnych, dlatego smarując nią stopy nie poczujemy jej smaku. A weź wypierdalaj. Co ty, co, co ci chodzi? Ilu z was jest bezpiecznych? No nie jest twoja prywatna tam. A kto to to zlajkował? Czym ty jesteś? Skąd ty przybyłeś, kolego? Hajsy, pomóżcie, nuda fuj. No i zobaczcie, spójrzcie w ten ryj. Głupi kurwa, co spamuje gównianymi postami na grupę. Właśnie przez takich jak ty powstał Overwatch i mam na nim dwieście tysięcy wyświetleń. Dziękuję, kolego, <laughs> jesteś wspaniały. Hajsy, czy pójdę do piekła? A, bo zepsuł sześćdziesiąt dziewięć lajków. No tak, tak. Nie, nie, nie jesteś zabawny. No już było milion razy, to cię usunę. Korniszory. Kurde. Zawiesiła się karta, tu też się zawiesiła. Usuwam cię. Halo, usuń się. Cukierberg, po-, pozwól mi to zrobić. Dziękuję. Na niebiesko syreny policyjne się zaświeciły. O, już to straszne po tej kawie, jak się jeszcze ruszyłem, że takie mrowienie wszędzie. Mrowienie! Frajerze, jak to Rok mówi. Halo, dobra, to jest. Mam schody w Illuminaty, co robić? Ej, faktycznie, to są trójkąty i te, e, to jak sęki działają jak oko. No dobrze, powiedzmy, że to mogłoby być zabawne, gdyby było ciekawsze. Hajsy, kto gra w P C napady?
Niestety, drogi Emilu, to nie grupa od umawiania do gry. Dokładnie tak, Karol Borkowski, brawo. Dobrze mu napisałeś. Napisałem, że aktorskie, lecz wkurzają mnie zdjęcia podpisane hehe autorskie. Nizłeć panko Gimper, nie oszczędzę ci wstydu. Przez trzydzieści minut nie złapałeś żadnego lajka. Świadczy o tym, jak żałosnym i niezabawnym jesteś człowiekiem bez poczucia humoru. Pewnie oceniasz ludzi jeszcze po tym, jak wyglądają ich buty albo zęby. Pozdrawiam. Pozdro dla kumatych. Halo, nie, zakładka mi się zamknęła. Musimy otworzyć nową. Dobra, co tu się dzieje dalej? Halo, grupy. Grupy do dupy. Facebook mi robi memory leaki. Nic nie działa, czyli nie lizanie pamięci, tylko wycieki. I to jest po prostu Gimper Barbie, czy będzie dużo lajków? Piotr Witczak, bonus B G. <laughs> O co tu chodzi? Kto widział tego przystojniaka w okoli? Jakby tu moje zdjęcie było, to bym ci wybaczył może, ale tak to cię usunę. No, to jest tak beznadziejne, że to no, oszczędzę ci wstydu. Piotrek Witczak skończył karierę M M A i karierę raperską, zaczął robić na hajsownikach. Spalili mu twarz świeczką. Nie no, z Facebook zaczyna działać jak gówno. O, dobra, coś jest. Istnieje your prywatna timeline, you fall out from teleturniej. Siemanko wszystkim, jestem nowa. No, to dużo to się nie nacieszyłaś w grupie. Jarosław Pasza Jarząbkowski walczy o zbudowanie placu zabaw w swojej okolicy. No to jest okej, bo to jest dla Paszy. Jezus, myślałem, że to jakieś biedne zwierzątko niewinne trzyma. A to jest... Nie, co to jest? Myślałem, że dusisz chomika. Ja tak samo myślałem, że on dusi jakąś tchórzofretkę czy kogoś. O Jezus Maria, ty chory skurwysynu, nie robi się tak. Nie robimy tak. Dobra, ale usunę ci to na wszelki wypadek, jakby to jednak był chomik jakiś. Kurwysynu. Dobra. Idziemy stąd, bo ten Facebook pilot tu polewa. Co ty robisz? Co ty wysyłasz? Nie mogę cię skasować. A jak to usunąć? Czy jest coś takiego? Twoja prywatna kaplica, wypadasz z mojego... Tym pozytywnym akcentem Jezusem Chrystusem, do którego możesz się pomodlić się dzisiaj wieczorem, dziękując za hojne dary i hojne bany, kończymy nasz Overwatch hajsowników. dziewięć pięć jeden trzy pięć na początek, dziewięć pięć zero dziewięć pięć, sto osób wypadło dzisiaj z naszego teleturnieju. Bawiliśmy się klawo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Zapraszam na kolejny Overwatch. Cześć! Halo! Jak familiada! Halo! Halo! Odcinek się kończy! Co robisz, żelazek? Wciągać! Wszystko wiem, wciągam! Trzymaj ta się, cześć!